Dzień dobry, witam z powrotem na moim kanale. Ten filmik będzie o tym, jak ja mieszkam w Miami, bo wiem, że dużo pytań się kręci, co ja tutaj robię, jak mi się tutaj podoba. Pokażę wam trochę takie sneak peeki behind the scenes mojego życia tutaj. Akurat teraz Miami ma cold front, więc jestem w bluzie. 9 stopni było wczoraj, wyobraźcie sobie to. I normalnie zeszłam na dół i ludzie były poubierani w kurtkach, bo jak tutaj się robi mróz, to nikt nie wie, co ma zrobić. No one knows how to dress, what to wear. Po prostu zapomnij o tym. Mój tata teraz jest w Miami, odwiedza i czuję się tak trochę smutno dla niego, bo on przyjechał z zimnej Polski do zimnego Miami, ale ma się poprawić pogoda za 2 dni. Więc chociaż jest to, czuję się źle dla tych osób, którzy tutaj są na wakacjach, ale ja personalnie lubię to trochę, bo nigdy, nigdy nie mogę tutaj ubrać takich sweterkowych rzeczy i się trochę stęskniłam za tym. Tęskniłam się za swetrami. <laughs> Co dzisiaj mam w planie? Ja ogólnie dzisiaj miałam 2-godzinowe spotkanie ze Switchą, bo planujemy mega fajne rzeczy w lato. W ogóle muszę wam pokazać naszą nową saszetkę. You saw it here first. Mamy niebiesko-białą, bo nie wiem, czy pamiętacie, była taka różowo-czerwona i też żółto-zielona. I to będzie nowy kolor na sezon 2026. Muszę otworzyć. W środku też jest taka wodoodporna, więc ja tutaj zawsze daję mokry strój, albo jak się przebieram, też takie super na plaży, można tutaj wrzucić cokolwiek, sunscreen, everything. Dzisiaj w mailu przychodzi moja nowa kamera i ja nie mogę się doczekać, bo nareszcie będzie jakość trochę lepsza, bo teraz używam G7X Canon i wszyscy tak, they rave about this camera, wszyscy ją uwielbiają. Dla mnie jakość tej kamery jest ok, ładnie wygładza skórę i dlatego te dziewczyny ją wszyscy kochają. Jak ja oglądam YouTube, I like it to be like crisp. Show me everything that's real. Więc dzisiaj przychodzi nowa kamera i ja nie mogę się doczekać. I dzisiaj jest też organizacyjny dzień, bo jadę do consignment stores. To są takie sklepy, które biorą twoje stare ciuchy i je sprzedawają i biorą za to komisję. I mam trochę takie ładniejsze, markowe rzeczy, które muszę posprzedawać. Po prostu one leżą i ja już nie mieszczę się w mojej garderobie i muszę też te inne takie rzeczy posprzedawać. Albo I'm just gonna donate it, I'll see. I pojadę po moją koleżankę Amy, bo ona też ma rzeczy do sprzedania. I zawsze jak jedziemy do Coconut Grove, to robimy dzień z tego, bo tam są takie fajne kawiarenki i wszystko. To są wszystkie rzeczy do sprzedania. To są takie markowe rzeczy. To są takie markowe, ale pomiędzy, like Alo, Tory Burch. I to są mojej mamy rzeczy, które muszę dla niej sprzedać, więc trochę tego jest.
Jedziemy po Amy. Fajnie tutaj jest, bo ja mieszkam bardzo blisko wszystkich moich przyjaciółek, więc to jest powód do cieszenia się. Zaczęło akurat kropić. Ta pogoda jest tutaj paskudna teraz. Gram jakąś muzykę. And I know that they nothing for you. I would do anything you want me to. Hi! <laughs> Jesteśmy tutaj. Thank you so much. Tak śmiesznie pani w tym sklepie, do których ja weszłam, żeby zrobić mój consignment, mieszkała w Warszawie 2 lata i mówiła po polsku. Taki łamany polski i ja zaczęłam do niej mówić po polsku i ona mówi mi: o, ty jesteś taką prawdziwą, prawdziwą Polką, bo bardzo dobrze mówisz, nie third generation. Więc taki komplement dostałam. Teraz to, że tutaj przyjechałam, patrzymy na różne rzeczy w tym sklepie. Niestety nie mogli przyjąć moich rzeczy, bo dzisiaj mają sale, więc są bardzo zajęci. Ale ja może coś kupię tutaj do domu. To jest takie ładne, zastanawiam, czy nie kupić tego dla mamy z lobsterem. Guys, udało się. Te rzeczy zostawiam, wszystkie. Ale ten sklep ma mega fajne rzeczy. Mi się te mega podobają. Jesteśmy teraz w South Miami. <laughs> South Miami, what's up? Udało mi się wszystkie moje rzeczy tam zostawić, praktycznie wszystkie, więc super. Na pewno się mama ucieszy, bo trochę jej rzeczy miałam. South Miami. Me and Amy, we've just been going into all of the little cute stores on an adventure, and we need to do this more because there's so many like cool places to see.
We're on an adventure today. I know. So
Oh my god, look, they have these are my bracelets.
oh.
No way, I need to send this to my mom. That is sick.
So cute. And that's Polish?
No, it's Italian, but like barely any store carries them, so I'm shocked. Amy found a cafe for us to go to, so we're gonna try it out. Thank you. Próbujemy naszą matchę, która jest zrobiona dirty matcha z espresso.
Wait, should I say?
Really good.
Oh, yum.
Przepyszne. W środku jest maple syrup, espresso, matcha, oat milk i na górze mamy cold foam. Uwielbiam to, co jest tutaj na górze. To jest matcha banana bread, right?
Lemon bread.
Matcha lemon bread. <laughs>
Good. Lemon matcha.
Yeah.
Hopefully they open another one closer.
This is a very...
Mm-hmm.
Przyszły do mnie paczki. Ja mam nadzieję, że to jest moja kamera, na którą już czekam tak długo. To było już na moim bucket list bardzo, bardzo długo. Ale dzisiaj być może spróbujemy taką klasę aerial, którą nigdy w życiu nie robiłam, ale bym pomyślała, że bym była w tym bardzo dobra, bo to jest takie dość rozciągliwe, gimnastyczne. O! Nie moja kamera, ale mój mikrofon. Got this. Bo jeszcze na kamerę mi pokazywało, że nie jest jeszcze delivered. Ale powiedziałam sobie, że 2026 to jest rok, który ja bardzo dużo nowych rzeczy próbuję. Wszystko nowego będę próbować. Kupiłam taki salt container, ale zamówiłam dwa, zobaczę, który mi się lepiej podoba. Amazon to jest po prostu najlepsza rzecz. Brakuje mi tego w Polsce. Znaczy się wiem, że jest w Polsce, ale w Stanach to jest tak, że czasami jak zamawiasz coś na Amazon, to przychodzi ci o 6 rano, przed 10. Co to jest? Nie mam pojęcia. Czy to jest mój koc taki mały? Ja wszystko tutaj zamawiam. Okej. Bardzo małe to się wydaje. Albo może się po prostu expand, kiedy... Wait, this is so small. What the hell?
What is that? A blanket?
I ordered a blanket, but I don't know if I like it. It's very little.
Looks cozy though.
It does look cozy, right? It's just like, should I just keep it?
Yeah. It's kind of thin.
It is, right? I wanted like a big, thick blanket. I'm gonna return it.
I think you could get like a cozier one on home, like in HomeSense or something like that maybe.
Yeah, I think I need to see it in person. I don't even know. I ordered these mics though.
Oh, okay.
Like they're supposed to be for your phone.
That connects to it?
They're supposed to be like insane for your vlogs and stuff. I ordered a notebook.
That looks like it.
Oh no, this is a mug that I ordered. I got this because of the lemon for Switcha. So extra. How cute is this? I love it. Okay guys, jadę teraz do Brickell. To jest taka miejscowość w Miami. Tam jest mall, shopping center. Tato tam jest z kolegiem, więc pojadę tam na kolację. Już jest ciemno, trochę deszcz kropi, ale dzisiaj mieliśmy fajny dzień. Ja w ogóle kocham mój czas z moimi przyjaciółkami tutaj. Kamera nadal nie przyszła. Mam nadzieję, że będzie <laughs> dzisiaj, bo już nie mogę się doczekać. Co to był za dzień? I'm winding down, już się przygotowuję do spanka. Kolacja była przepyszna, ale w ogóle coś mega śmiesznego się stało. Moja koleżanka mi napisała i jutro okazuje się, że lecimy do St. Bart's.
Mój pierwszy raz tam będzie. Nie mogę się doczekać. Very spontaneous, but I'm here for it. Ja lubię takie spontaniczne mega tripy, więc muszę zdecydować, co tam spakować. Mam nadzieję, że lubiliście ten vlog. Mega fajnie to się kręci i coraz bardziej lubię nagrywać. Okay guys, bye!